To jesteśmy jeszcze dzisiaj. Wczoraj chyba nic nie nagrywałem. Ostatnie nagrania są ze statku. No to dzisiaj jeszcze śpimy, no i jutro śpimy. Czyli jutro jest ostatni dzień. A dzisiaj no nagrywam takie już prawie pożegnanie, no bo co? Nie wiadomo, czy jutro przyjedziemy tu do Porycia. To jest takie... Czekajcie, zmienię głos. To jest takie fajne zejście do wody. Woda se chlapie. Chodź, Stasiu, idziemy. Uważaj, bo pamiętaj, że to śliskie te schody tu, jak nie wiem.
No. Velo.
No, no ale te kamienie są lepsze. To te, te schody są takie śliskie. Dawaj.
Nie, chodź, no chodź, chodź.
No. Zimna, nie? <laughs>
Głupi.
Wow, plecy mnie chlapało.
Jaki głupi.
Kilka z tą pogodą, z tym pogorszeniem pogody, to woda wątpię, żebyś tak ochłodziła. To ogólnie przyszły zimne prądy, jak jest zimna, jak nie wiem, jak Bałtyk.
Ale,
Będzie pożegnalna kąpiel w Poreciu. Wow. Nie wzięliśmy tej kratki do kąpania, a była w aucie, mówiłem nie wyciągać jej. Ale fala idzie, ło. Jakie fale są ostre.
no.
Patrzcie.
Mega fale.
Mega fale, Stasiu mówi. Ło, tu głęboko.
O, Pomocy, pomocy.
Czekaj, bo mega fale są. Mega wela przyszła. Uważaj, żeby cię na te kamienie nie rzuciło, Stasiu, zaraz. Ach. Czekaj, bo się położy na plecy.
Nie.
Trzymaj się, trzymasz się?
No.
Czekaj. Ja się, ja się praktycznie codziennie w morzu kąpałem. Nie ma dnia, żebym się w morzu nie wykąpał, chociaż tak tu. Ech. Ale fajnie jest.
Żeśmy w pierwszy czy w drugi dzień ze Stachem na tych kamieniach sobie zdjęcia robili. E, Stachu?
No.
Bo w pierwszy dzień robiliśmy sobie zdjęcia na tych kamieniach. Staśka fala przykryła. Wela, ale przyszła wielka wela. Patrzcie, odpływam już. Odpływam w dalekie... Czekaj, czekaj Stasiu, czekaj. Nie, nie. Chodź tu do mnie jak chcesz. Ja odpływam w dalekie morze.
Ucu. Ucu.
Czekaj, zapalimy ekranik. Żebyś się znowu widział dobrze. <laughs> Widzisz się, Stasiu?
Ucu.
Tak, ja cię podniosę, będzie widać.
Wait a minute.
Patrzcie. Patrzcie. Uuu.
Hello.
I możemy sobie tak dryfować.
Tata mi dzisiaj mówi R A P.
Tak?
No?
Leoś, chodź do wody. Idziesz, Leonek, bo ja wychodzę zaraz. Wit Bali daje.
Malinka!
<laughs> Ale dzisiaj fajne fale są.
No?
Sam czy widać normalnie.
No.
Nawet w dół trochę, tam jeszcze dalej sam się widać.
O! Ale
Znaczy no...
No widzę.
No, ostro. Teraz. A na takim krótkim kiju, a na tym metrowym to w ogóle byłoby widać.
Tata, tata,
Co byś chciał?
no.
Tu mi daj, no zobaczyć jeszcze widać.
O, ale chmury.
No, całego widać normalnie.
Mama, tata tak się
A dzień pożegnania.
Dzięki, bo jeszcze jeden, jeszcze jeden dzień, jeszcze jedno rano.
Dzień rozstania.
Mm.
To już jeden dzień został.
Miau.
I przejechaliśmy sobie na McSundayle do Maka, bo te McFlurry wczoraj jedliśmy, zajebiste były. siedem dziewięć mamy numer. No tak to właśnie jest. To chciałem na ten temat powiedzieć.
No, nie.
No dzień dobry, no właśnie lody jemy, tak ja mam nadzieję, Stachu, co ma truskawka.
No, kuszkawka.
Weź ręczko, bo nie widać, całego zasłaniasz.
Jaki masz smak?
Truskawka. Ale oś ma truskawka.
Mhm.
A my mamy śmietana.
Nie, pistacja.
Oho, właśnie tak to jest.
Tu jest.
Nie wiem, kurwa idę do kasy i powiem, że to inaczej wygląda, pierdolę. Ale patrz, jak gady mają ostro tego dowalone. My powinniśmy mieć tyle, co nie mamy tego, to musimy mieć tyle pistacji.
No. No.
No znowu chcieli nas werarz. No i jest lipa, no także tego.
Nie chcieli, tylko zrobili.
To smacznego, owa, widzenia. Ostatni dzień, ostatnia noc, chciałoby się zaśpiewać. No już gotowi, łóżko pościelane. Co?
Chodź do auta.
Po co?
No wynosimy to.
A, mam kocurka swojego, kochankiem, z metką.
Kocura to możesz na końcu wziąć.
Gotowe. No i właśnie to chciałem na ten temat powiedzieć. Tak jak nagrałem przed chwilą wstęp.
Wiesz, jak nasze bagietę?
No czekaj, trzeba do auta ponosić rzeczy.
Ciepła. Gorąca, fajna.
Pokaż. No już pił bagietę w ostatni dzień.
Taki kawałek chcesz? Zrobić kanapkę może. Chcesz kanapkę?
Masełkiem.
Mhm.
Znaczy z masełkiem.
No z masełkiem chodzi, tu, tu jest serek. Chcesz ten serek zjeść?
Nie no teraz chciałem, no zaraz trzeba pakować, no to już nie będziemy.
Dobra, zostawmy tą siatkę.
Jest za piętnaście ósma chyba.
Dobra. Co się odwlecze, to nie uciecze.
No słyszycie jakie problemy.
Dobra, to to zostawmy, to...
Leon by się wypierdzielił, jaka łajza.
Spakujmy to i potem najwyżej do ten.
Ja muszę największą jak zawsze pakować. No zaraz będę niósł znowu torbę, to znowu muszę kąt zmienić.
Nakry- postaw sobie to na stole i nagrywaj.
No to nic nie będzie widać.
Tak jak przyspieszysz to potem.
O właśnie taki timelapse, dobra, dobra. To timelapse wam zrobię. <laughs> No i tak to właśnie wygląda. Ten timelapsik przed chwilą. Auto prawie całe spakowane. Jesteśmy debilami.
Hmm.
Żeby ten znak do, żeby nie nagrywać, no, to żeby nie nagrywać kempingu, a nie żeby w ogóle nie ma kamery używać, ja pierdolę.
Jezu, żeby na basenie nie robić zdjęć.
No to
Dobra.
tak to właśnie jest. Także dokończymy się pakować i pojedziemy.
To się kończy, ten się kończy.
No to ja weź tu jeszcze wrzuć te.
Jeden pakuje, a drugi nagrywa.
Weź jeszcze te. Właśnie, schwierig Arbeit, no, was kann ich machen? O, że Litka chciała, że włączę nagrywanie.
No tu płacimy za kawałek autostrady.
Idzie kobieta nagrywać.
Ja ciebie nagrywam na razie. Dziadki już zapłaciły. A my tu będziemy.
Euro pięćdziesiąt, czy może będziemy drobne.
Tak, masz to będę trudno.
Ale...
Jeden pedeset.
Mhm.
Ich bin dumm, die dumm, komplett bescheuert. Ich tiere dann
Thank you. Ciao.
Bye, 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 bye.
I jedziemy dalej.
Patrz jak mam. Patrz, patrz jak ma.
Dziadki czekają tam gdzieś z przodu, bo nie potrzebują nawigacji. O, Bary zawsze jedzie tak, nie, jednak nie. Idzie do tyłu. Idziesz, Bary, do tyłu? Tak. Już nie chcę jechać z przodu.
Jedzie, niech się wróci szybciej.
Jedziemy.
Bari.
Dobra, to wyłączam.
No.
Tu nacisnąć? Ty naciśnij to. Ja nie umiem.
Patrzcie, chłopa nagramy, co się spruł i na pewno się będzie pruł dalej zaraz. Po to kamerę wyjąłem, żeby go wkurwić, jak będę nagrywał.
Ale nie wkurwaj go już.
Patrzcie, czekajcie, czekajcie, jedzie, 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 jedzie. Jedzie, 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 patrzcie.
Chodź.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Przestań, że Jezu.
O, nagrałem chłopa. Chłe, chłe. O, właśnie, Italia.
Mhm. Jakieś przejście? A to trzydzieści To to?
No, kozaku, props.
O Italia od razu.
In dreihundert Metern der Straße weiterfolgen.
Wesele Straße.
No też mówię. Słuchajcie, <laughs> zjechaliśmy z autostrady. <laughs> I jesteśmy w jakimś Rebena.
Mama. Mama.
Torpedek. Co, Stasiu?
Wani.
No, już.
A co to z naszą cudowną nawigacją stało?
No nie wiem, no nie chcę już tak znowu jechać, mówię, ja może palcem wcisnąłem, jak już zacząłem przesuwać po mapie.
Jetzt rechts abbiegen.
Tylko teraz e, czemu ona tak się zawiesiła i cel wyznaczyła?
Mhm.
No bo właśnie tnie jak głupia i wiesz, przycięła, nie wyczuła pewnie, że ja cały czas przesuwałem, tylko tak przycięła, że odebrała jako dotyk.
Bitte folgen Sie der Straße für eins Komma sieben Kilometer.
W B M C nie cięła, no kurwa, no tu tnie strasznie.
No, aha. Mm.
Ola, ogólnie super jest auto, tylko na tym serpentynie jednej tutaj taki dół, że dramat.
Eee.
Oho.
Eee.
Kumel.
Eee.
A jeden, jeden fajny mały kolumel.
Eee.
Nie patrz ty zobaku.
Eee.
Serio będzie jakaś główniejsza.
Jest fajne.
No.
No właśnie, nagrywaliśmy pod hotelem. Przejechaliśmy Chorwację, przejechaliśmy Słowenię. Tak jakoś dziwnie wyszło i jesteśmy już we Włoszech.
Patrz, się tak otwiera.
Ale fajnie, a?
Czemu dziwnie wyszło?
No bo nie jedziemy normalną drogą. Nawigacja w ogóle zgłupiała, bo było na Triest, a wiedziałem, że przez Triest mieliśmy jechać, tak ja wiedział, że mamy jechać przez Warszawę. Tylko że ja zgłupiałem, bo myślałem, że może te znaki prowadzą do centrum Warszawy, a nawigacja prowadzi taką obwodnicą. Tak samo tu na ten Triest nie pojechałem, mimo że był znak, bo myślałem, że może po prostu do, do miasta prowadzi.
No tak, dla mnie było Triest i Triest centrum.
Były dwa, były dwa?
No nie, to by były dwa właśnie.
Aha. No ale było Triest i też był znaczek, że I, czyli taki właśnie do przejścia granicznego głównego jak dla mnie, ale nie wiem, zgłupiałem, mówię, nawigacja skoro prowadzi autostradą.
Może Italia.
No dobra jest, no już jedziemy.
Dobra, jesteśmy gdzieś.
Tylko że czterdzieści kilometrów dalej, no z dupy, bo na drugą pokazywało to jest na trzecią. Więc mogliśmy iść na czwartą, bo będziemy chyba kurwa po czwartej, bo to.
No to będziemy po czwartej, a śpieszy gdzieś.
No, chciałem kabro jechać jeszcze obejrzeć.
No pojedziemy. Jasno jest długo.
Wiadomix.
Hola!
Co Leoś, powiedz, gdzie stanęliśmy i po co?
Autogrill na croissanta z nutellą i sok.
Na co, po co? Głośniej.
Na croissanta z nutellą i sok. Tak mówię.
Co? To jakąś kanapkę czy co?
Co mi?
Croissanta i cappuccino.
Co to ten croissant? Nie, to ja nie.
Zostawiacie psa w aucie, czy idziecie?
Tak, nie chcę croissanta, bo zdziwia.
To chodź ty, mamo, a czy weźmiesz tacie, bo ja nie będę wiecznie wszystkim nosił też.
Ja tak, no to ja nie wiem.
Chodź.
Ja kra- croissanta
Chcę.
Michał, Michał, to ja wolę tą czekoladę.
Nie ma czekolady.
Chcesz kawy?
Nie, nie, nie chcę.
do picia.
Ale croissant słodki, jest jeszcze słodka czekolada, kawą mi sobie gorzko.
Nie, sa, samą, samą tą.
A ja nie chcę, Michał, nic jeść, bo potem będę miała problemy.
Chodźcie, chodź mamo. Dobra, wiecznie nic nie chcecie jeść.
Sikaniem i z...
Ale mnie zaprosiłeś do pizzy i sam nie chciałeś.
Ale Maki są popcorn.
O właśnie, o. Nagrywaj, Stasiu, mów coś.
Maki są popcorn.
Michał.
Zobaczymy.
Patrz.
Tam się kolejka zrobi, wiecznie milion rozmów.
Tam, tam jest tylko croissant z
Widzisz, nie ma miejsc.
Czekoladę samą.
czekoladą.
Widzisz, nie ma tu miejsc. Ojciu, dobry? Słodki? O, słodki jeszcze trochę jest.
Ale.
No. O. Ale chyba oszczędzałem na tym nadzieniu, bo dramat. O.
Dobra.
Wiadomo. Ostatnia stacja przed granicą z Austrią. Croissancik na the bestę.
A nadzienia? Patrz ile nadzienia.
Osa, Osa nie ma mi, Osa nie ma mi.
Patrz ile nadzienia.
Mm. Ładnie by to podzielili i dali połowę tego z przodu, połowę tego z tyłu. Obstaw. Obstaw przy skórce. Żartowałem, hehe. Koguńku, jak to było taką drogę? Jechałeś, połowę drogi przejechaliśmy. W ogóle żeśmy nadrobili trochę kilometrów przez to zadupie tam.
Ale, ale, ale leciałeś tak szybko później cały czas?
Mi się daje, że w tą stronę wolniej, w tamtą stronę, nie?
No nie wiem.
sto trzydzieści to.
Ale bo nawigacja zgłupiała. No nie wiem, co ona odwaliła. Przed tym Triestem były znaki w prawo na Triest.
Aha.
I tak mówię, to jadę tak jak znaki, ale potem mówię, to może znaki do miasta ciągną do, do, do centrum, tak jakby. A nawigacja dalej autostradą pokazywała. No to mówię, jadę tak nawigacja. Ja jadę tak nawigacja, a ona nagle wyznaczyła cel i za, za czternaście kilometrów dojedziesz do celu. Mimo że cel był cały czas w domu, więc... Ja nie wiem, przełączyłem. A dobra, przestawiłem to potem jakoś. Stanęliśmy w sumie chwilę po tym, no.
Ale zobacz, Audi, B M W, Mercedes.
No. Stanęliśmy tu chwilę po tym croissancie.
Ideale Strecke Mode.
Ale to dlatego, że jest nasza sentymentalna stacja. Byliśmy pierwszy raz na wakacjach, to sobie tutaj staliśmy. Trzymają długie włosy takie. Właśnie tak to jest. To chciałem na temat powiedzieć. No Litka, co jest? Aha.
No idź, no czekam na ciebie.
A poza tym to jest sentymentalna stacja benzynowa. To jest ostatnia, gdzie tak widać góry w miarę fajnie.
Fajnie, bardzo fajnie.
Bo na tamtej, co te buły jedliśmy, ona będzie też za jakieś pięćdziesiąt kilometrów. Za trzydzieści kilometrów.
Tam, tam był większy, tam był większy.
Ale tam tylko ta jedna góra taka jest z przodu, taka ściana po prostu i tyle.
Taka wielka.
Tu tak przyjemnie w sumie widać. No i tutaj też staliśmy, jak wracaliśmy z pierwszej takiej naszej wycieczki zagranicznej, to tu staliśmy też.
No wiem, ale te domki jak fajnie widać tak. No.
Więc to jest sentymentalna stacja.
Tata.
Fajnie.
A tamta jest w tamtą stronę, nie? Więc trzeba zjechać z autostrady tamtą, przejechać pod autostradą i wyjechać na tamtą stację.
Czekaj,
I ona jest sto osiemdziesiąt kilometrów od domu, tamta.
widziałeś?
A teraz w tej chwili jest do domu dwieście dziesięć, więc za trzydzieści kilometrów jest tamta.
Tu jest dwieście dziesięć kilometrów już?
Do domu teraz, no.
To blisko.
A to jedziemy tylko do Traunsteina.
Tu Dorfem?
No, do, do domu samego.
Blisko. Myślałem, że jeszcze bo
Nie, dwieście dziesięć.
Tata.
No.
E,
Mów.
szybko się jednak jedzie, wiesz?
Fajnie się jedzie.
e, zapomniałem.
Fajnie się. Dobry samochód taki.
Mów, Leuś, mów.
Zapomniałem.
O.
Nie czuję, nie czuję się, Michał, w dobrym samochodzie.
E,
Też mówię właśnie. Dziadki sobie to obejrzą pewnie. Że z dziadkami to się najlepiej wychodzi jak zawsze. Zajechaliśmy na stację do Burger Kinga, tą co przed chwilą nagrywałem. I było, że dziadek nie wyjdzie z psem. No ale że w aucie też nie zostawi psa, bo jak to psa męczyć. No więc stanęło na tym, że my się zjemy w środku, a jemu weźmiemy na wynos. Ale stanęło na tym, że nie będę robił dwóch osobnych zamówień na tym ekranie, bo mi się nie chciało. No tylko wezmę jakby wszystkie na wynos, zaznaczę. I po prostu dziadkowi się wyniesie, a my sobie zjemy w środku, przy stoliku, bo tak nieraz się robi, że się bierze na wynos, a gdzieś jakby w tych kartonach, nie? Zamiast na tacce to karton se rozrywasz i rozkładasz go na stole i jesz tak jakby na gazecie, no. Ech. Skończyło się na tym, że ja zamówiłem na wynos, przyszedł dziadek z babcią, zajęli miejsca, stolik, siedli, jedzą w środku.
Litka przez to została na zewnątrz z psem. Dobra, bo niby nic nie jadła, ale... A ja przez to wszedłem do Litki, żeby nie była sama. Ale jak zobaczyłem, że ona jest z tym psem dziadka, to mnie nawet spokojnie zjem, tylko to się będzie szarpał jak głupi do jedzenia, jakby nigdy nie widział. I skończyło się na tym, że Litka stoi z psami na zewnątrz, ja zjadłem przy aucie jak Rumun, a ci, co narobili na więcej zamieszania, siedzą sobie wygodnie przy stoliku. No i tak to właśnie jest. Egoizm w takim obliczu, jak to się mówi się. Ja sobie zamówiłem Whoppera z frytkami w zestawie. Whoppera już zjadłem, <clears throat> a frytki zaraz sobie zjem, bo mam na siedzeniu w aucie. Także kolkę piję. A ja ma się co, co psuć atmosfery wyjazdu, no ale kurde, rozwala mnie takie coś. Zero pomyślunku własnego. Dobra, słyszymy się później jeszcze. Słuchajcie, <laughs> ale jaja. Miałem nagrać z Insty, jak stoimy w korku i normalnie nie wiecie, co się stało. A wiecie co?
No co?
Chcecie wiedzieć?
No?
Szyby się zaczęły zamykać w aucie i kamerę by mi przymknęło. Ja nie mogę, szybko ją ręką w dół. Ha, ha. Nie, bo tu tak w tym Hyundaiu jest, że jak się wjeżdża do tunelu, to się obieg zamknięty robi tego powietrza, ale kurwa szyby się też zamykają, nie? A ja z kamerą wystawioną, <laughs> haha, żywo zamknęła. No i właśnie to chciałem dla was powiedzieć na ten temat. O, wyjeżdżamy z tunelu. O, właśnie tak to jest. Już do domu rzut beretem, bo już prawie jesteśmy w Niemczech, jeszcze na granicy tam sobie się wiedziałem, ja pierdzielę, no. Do szóstej trzeba wyjechać, nie stał na żadnych kurwa hamburgerach, to też było.
Salzburg. Jeszcze dreiundvierzig Kilometer do Deutschland. dreiundvierzig. I potem ile
To chciałem na ten temat
No.
powiedzieć, jeszcze się może usłyszymy, także niech zakończam jeszcze.
I wjechały my do Niemiec, jest osiemnaście stopniów i pada deszcz. O, wycieraczki wchodzą, zobaczcie. Tu się naciska i wtedy chodzą wycieraczki, nie? Teraz robi zdjęcie na Instagrama, że deszcz, ja pierdzielę. No, że osiemnaście stopni trzeba dodać. Ja pierdzielę, dajcie mi kurtkę zimową. Ho, ho, ho.
Masz
Takie żarty. Ja wam powiem tak. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Na, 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 ten stoi tu.
Mama, gdzie mają pić cztery babki?
No. Co?
Gdzie mają pić cztery babki?
No i tak to właśnie jest. Do domu sześćdziesiąt sześć kilometrów, także to już koniec końca. No właśnie, moi kochani, ostatnie nagranie. Mm, zaraz będziemy w domu. szesnasta trzydzieści pięć. Jest, a szesnasta pięćdziesiąt, dwadzieścia minutek, dwadzieścia kilometrów. Objazdy byli, bo oni zrobili w tym, w środku sezonu objazdy, no nienormalne ludzie. Także fajny był wyjazd, gdzie się nic leciało jak z dupy strzelił.
Mm.
I w ogóle to właśnie git malina jest. Tu będzie koniec tego całego filmu z wakacji. A może jeszcze będzie film ciekawszy i wiele, wiele filmów ciekawych z moim B M W Cabrio, bo sobie może zakupię, ale to się okaże, także nara betoniara. No jest tak czy nie?
No.
Oba, oba, no właśnie.